Kolejną grupą zestawów są zestawy półprzelotowe. Dają one możliwość przeróżnych konfiguracji. Ten sam zestaw może być zestawem przelotowym. Za chwilę bez nakładu dużej pracy możemy zrobić z niego zestaw samozacinający. Jest to zdecydowanie fajny temat, bardzo wygodny. W sytuacjach, kiedy nie mamy czasu, wyjeżdżamy na parogodzinne łowienie, bardzo się przydaje. Kluczowym elementem zestawu półprzelotowego jest koralik półprzelotowy. Taki koralik składa się z dwóch części. Jedna część gumowa, druga zakończona agrafką, która umożliwia szybką wymianę ciężarka. Może na przykładzie gotowego zestawu pokażę, jak działa taki zestaw. Gumowy koralik. W gumowy koralik wciskam krętlik. Krętlik jest zakończony agrafką służącą do szybkiej wymiany przyponów. Tutaj akurat mam zamontowany taki przypon. Do drugiej części koralika zamontowałem 100-gramowy ciężarek. Jakby w zależności od potrzeb ten sam zestaw może pełnić dwie funkcje. W jednym przypadku może to być zestaw przelotowy. Jeżeli z tego samego zestawu zależy nam na szybką zmianę na zestaw samozacinający, wystarczy jeden element koralika wcisnąć w drugi. Udało się to zrobić. Zestaw samozacinający jest gotowy. Uniwersalność tego zestawu polega na tym, że bez zmiany, bez straty czasu w ciągu dosłownie paru sekund możemy mieć zestaw przelotowy, za chwilę zestaw samozacinający. Jeżeli w zestawach półprzelotowych użyjemy naszych firmowych ciężarków, sprawa jest banalnie prosta. Możemy zrezygnować z drugiej części elementu koralika półprzelotowego. Taki zestaw wygląda w następujący sposób. Większa średnica krętlika od ciężarka jest kompatybilna ze średnicą koralika. Ona doskonale do siebie pasuje.
W tej sytuacji możemy zrezygnować z drugiego elementu koralika. Natomiast koralik został zaprojektowany w ten sposób, że może on współgrać z ciężarkami no, nie tylko naszymi firmowymi. Każdy ciężarek może być użyty w tym zestawie. Służy do tego agrafka, na której możemy bez problemu zamontować inny ciężarek, nawet niekoniecznie zakończony krętlikiem.